Jeśli chodzi o złotego, to jednak był słabszy niż zakładałem w roku 2016. Znaczy, ja akurat nie spodziewałem się pogorszenia sytuacji budżetu i ten aspekt się zmaterializował. Znaczy budżet 2016 roku wygląda wyjątkowo dobrze. No mimo to złoty słabł. Ta skala osłabienia nie była duża, bo jakbyśmy spojrzeli na koszyk złoty do walut, to jest zmiana o 3-4%, więc dużo jakby krzyku na ta sama zmiana jakiejś rewolucji nie robi. Natomiast jestem przekonany, że złoty jest niedowartościowany i rzeczywiście jeśli tylko zaczniemy widzieć efekty lepszej absorpcji środków unijnych i gospodarka nieco przyspieszy, to jestem przekonany, że raczej złotówka powinna się umacniać. Spodziewam się, że jeśli za rok się spotkamy, to jednak to nie będzie plus 3 dla walut, tylko raczej minus 5 dla walut, a plus 5 dla złotego. Podwyżki w Stanach w jakimś sensie przesuwają globalną politykę monetarną, czyli ogólnie zaczynamy to, co wcześniej sygnalizowałem, wychodzić jakby z dotychczasowego takiego ogólnego konsensusu. I to oczywiście będzie miało wpływ na rynek polski. Z tym, że na razie u nas nie widać żadnej presji inflacyjnej, na razie u nas nie widać prawda, takich powodów do tego, żeby nasza Rada Polityki Pieniężnej działała szybko. Myślę, że po prostu nie daje to żadnej przestrzeni do spadku stóp procentowych, no zresztą chyba dzisiaj specjalnie nikt się tego nie spodziewa. Prędzej, w zależności od tego, jak ta polityka amerykańska będzie wyglądała, no można gdzieś tam wyglądać na podwyżki stóp, wyglądać podwyżek stóp procentowych, ale też to nie jest kwestia, to nie jest perspektywa pierwszej połowy 2017 roku, raczej jest to kwestia, no, jeśli już trzeciego, czwartego może kwartału, jeśli nam inflacja będzie odbijała, no to jakby wzmocni ten ogólny jakby obraz rynku, taki zmierzający w kierunku podwyżek. Przy czym znowu mała uwaga, ogólnie uważam, że nie należy się spodziewać szybkiego wzrostu stóp procentowych ani w Polsce, ani w skali globalnej. Raczej to będzie proces takiego bardzo powolnego, delikatnego wychodzenia z tej dotychczasowej polityki, no bo w wypadku, gdyby te zdarzenia miałyby przebiegać zbyt szybko, czyli podwyżki stóp, no to mielibyśmy problem z dostosowaniem jakby całości tej gospodarki realnej i wtedy mogłoby dojść do jakichś zdarzeń szokowych. Więc ja myślę, że tutaj zamysł decydentów, jeśli chodzi o politykę stóp procentowych i w Polsce, i na świecie, to jest raczej zamysł, by te stopy bardzo łagodnie wyprowadzać z tych niskich rejestrów i to wtedy ma szansę być operacja bezbolesna dla reszty gospodarki.